Tarcza, LKM-ik, zimne czarne piwo. Szybciej kurwa tą słuchawkę wyciąga. Kurwa. Yo, siemano, tu Kooziol. A to jest kolejny film na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj mamy powrót do korzeni. W moich dłoniach pad od PlayStation 4, ale nie, nie gram w Apex Legends. Powrót do korzeni nie tylko dlatego, że gram na PlayStation 4, ale też dlatego, że gram w gierkę, której co prawda nie było na kanale, ale inne gry z tej serii nagrywałem, czyli Call of Duty World War II. Słuchajcie, jest za darmo w PS Plusie. I ja wcześniej nie miałem okazji za bardzo grać w tę grę, trochę grałem tylko w betę. Oczywiście odebrałem gierkę, w sensie to nie ja, tylko mój brat. Tak za darmo, no to się zabiera, tak? I słuchajcie, spodobało mi się. Zdaję sobie sprawę, że Call of Duty nie jest jakoś specjalnie popularne w Polsce, ale myślę, że oglądacie ten kanał nie tylko dla gier, z uwagi na to, co odpierdalam przed kamerą. Tak jeszcze szybciutko powiem, że Call of Duty jest bardzo bliskie memu sercu. W gry z tej serii od 13 lat. To znaczy, że z tym starym dziadem nie do końca. Wczoraj nagrywałem już. Zacząłem nagrywać o 21, skończyłem o 24:30. Ponad 3 godziny ostrej mucki w Call of Duty World War II. Ale dlaczego nagrywam od nowa? Bo coś spierdoliłem. No normalne, że ja coś spierdolę, tak? Szczególnie jak długo nie nagrywam. Generalnie nagrałem. No więc spoko, no nawet fajny materiał. Niestety wystąpił pewien problem. Brzmiałem, jakbym dostał pałką teleskopową po zębach. Brzmiałem tak chujowo dlatego, że miałem włączony jakiś plugin w OBS-ie. Gracze, którzy w to grają. No to jest kurwa hit. Na przykład miałem gościa, który ma nick Rambo. No to kurwa, myślicie Rambo? No to Rambo bierze jakiegoś LKM, leci kurwa po mapie, raszuje, napierdala sam w 10, nie. Mój Rambo siedział na samym kurwa końcu mapy i kampił. No także Rambo po chuju do raju, nie? Dałoby się to naprawić, okej. Pierwsze, co mnie kurwa przywitało już w meczu, to jest to, że ktoś się odzywa na mikrofon. To jest coś, czego ja nigdy nie zrozumiem. Ja o tym już mówiłem 150. Okej, kurwa, mina! Pomyślicie sobie, ty, pierwsza gra, on już drze mordę, jakiś psychiczny jest. Wiecie, wczoraj z tymi minami napierdalałem się przez 3. Dobra, wszedł przez okno, jak on by tam kampił, to naprawdę bym quitnął. Wczoraj przez 3 godziny napierdalałem się z tymi minami. Jak ktoś jeszcze ma PlayStation 4 w domu, nie wypierdolił tego kurwa, tej kupy gówna na śmietnik, to polecam sobie wziąć grę za darmo i pograć, bo jest spoko. No, mam nadzieję, że nie słychać tego, jak moja konsola wyje, bo to, jak wiatraki w tym PS4 napierdalają, to sobie nawet nie zdajecie sprawy. Słuchajcie, ja to słyszę przez słuchawki. To chyba dlatego, że mam PS4 od 2015 roku i nigdy go nie rozkręcałem. I tak jestem w ogóle zaskoczony, że to PlayStation działa, bo tyle razy, ile ja trzasnąłem stół, słuchajcie, to nie zliczę. A PlayStation od zawsze stoi na stole. Na pewno większość z was też pamięta ten legendarny filmik, jak przypierdoliłem stół i się szklanka wywróciła, przez to zalałem PlayStation. Pomimo tego, że przez rok paliłem szlugi w pokoju, w którym stało PlayStation, pomimo tego, że je zalałem, pomimo tego, że trzasnąłem niejednokrotnie w stół, konsola nadal działa. Naprawdę, PS4, durable hardware. Nie tak jak płyty, kurwa, Gigabajta, które mają durable chyba tylko w nazwie, bo <laughs> wszystkie te płyty Gigabajta, które miałem, to się rozpierdalały.
O nie, nie, nie. Opuść mecz, do widzenia. Adios, kurwa! To jak ja się skompromitowałem przy tym typie. Fantastyczny emblemat HWDP robiony własnoręcznie. Jest to oczywiście nawiązanie do koszuleczki Deal Gangu. Oni tam mieli kiedyś taki t-shirt właśnie, HWDP. Dobrze się bawisz? Mam nadzieję, że tak. Słuchajcie, mam nadzieję, że tak, że piwko kurwa smakuje! Tu w każdym miejscu może jakiś cymbał siedzieć i się czaić na twoje życie. No, granata kurwa dostałem, no zajebiście, ten... Zobaczcie. Nawet nie przestał strzelać, nie? On po prostu napierdalał. Ponieważ jest to druga wojna światowa, no to mamy w grze takie ekstrasy jak polskie hełmy, jakieś tam emblematy Polski walczącej i oczywiście jak zobaczycie jakiegoś Polaka, to on jest oblepiony cały w tych hełmach polskich, kurwa, w jakichś tam polskich emblematach. Ja nie mówię, że to źle, to absolutnie, no to bardzo dobrze, że reprezentują. Tylko jak reprezentują, kurwa, nasz piękny kraj, to mogliby tak nie kutasić, kurwa, po rogach, nie? No bo to jest skandaliczne, to nie chcę wrzucać wszystkich do jednego wora. Naprawdę, wielu Polaków, którzy w to grają, taka kamperka, jak nie wiem, na Deasteków w 1.6. Zobaczcie. Zobaczcie. Frogio YouTuber. YouTuber? Co on, kurwa? Opowiada jak było, nie wiem, w 45 chyba. Nie, to jeszcze mi tutaj typ dojebał. Nie wiem, co to jest za... Zobaczcie, no cóż za precyzja. Ale jaki krótki killcam. Wiecie dlaczego był taki krótki killcam? Bo typ się dopiero kurwa zrespił, nie? Ja teraz spróbuję przez chwilę zagrać. Jak typowy koneser kustosza, kurwa, jakiegoś czarnego, czy tam, nie wiem, złotego denaru ekstra. Nie znam tych wszystkich żulerskich piw, powiem wam szczerze, nie? Więc jeśli jesteś... Co jest, kurwa, tam typ był? On mnie tyle razy nie trafił, myślałem, że on mnie skanował przez ścianę. Ale skuteczność tego zawodnika, widać, że w wolnych chwilach trenuje, kurwa, po ciemku, na tapczanie z brońmi ASG, czy z tymi na żółtymi, znaczy tymi na żółte kulki. Jeśli jesteście Amigos Gang i gracie w Call of Duty, czy gracie w jakąkolwiek inną grę, raszujecie, w pełna agresja, regularna jazda bez trzymanki. Słuchajcie, Amigos Gang to nie są patałachy, którzy kurwa siedzą po rogach, obstawieni jak frędzle i patrzą się w jeden spot, tylko kasujecie przeciwników. Cały czas, kurwa, balans ciałem, jak w boksingu, nie? Wiecie o co chodzi, jak jesteście na ringu. Cały czas się ruszacie, po prostu, no. Szybciej, kurwa, tą słuchawkę wyciągaj, no! Ej, mamy delikwenta, ale moje palce! Nie wiem, mam chyba zdrętwiałe, kurwa, ręce, jak jakiś stary dziad. Czy odwracamy się, cofamy. Mamy delikwenta, kasujemy go, odpalamy sobie samolot. HP się regeneruje, kurwa. Kasujemy delikwenta. Kładziecie się, pyk. Patrzycie, gość tu powinien wychylić. Wychyla. I kurwa, nie potrafię strzelać, kurwa, bo... Troszeczkę pogracie. Troszeczkę kurwa wprawy i robicie gości. Patrzcie, 18 kili już mam, nie? Nie robicie tak jak ten cymbał, który tutaj stoi za tą beczką. Nie, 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 tak nie gracie.
I raszujecie gościa. Ja wiem, kurwa, za małą czułość mam chyba. Zobaczcie, pyk, raszujecie. Staty 30 na 5, amigosgang, dziwko, no to nie jest zbyt dobry wynik. 30 na 2 to by byłoby fajnie. 30 na 3 też spoko. 30 na 5 średnio. Ale trening czyni mistrza. No, ze mną i tak dzisiaj lepiej nie będzie. Mówię, te palce kurwa nie współpracują z analogiem. Jeszcze wiecie, mózg kurwa coś przetwarza, widzi przeciwnika, a ręce kurwa jak Robocop, nie? Jak T-Rex, nie? A właśnie, jeśli gracie w tę grę na konsoli albo planujecie zagrać, to macie okazję pograć ze mną. Nie w party, bo ja party nie gram w tej grze, ja gram tylko free for all. Ale jeśli będziecie widzieli, że gram i jestem na FFA, to możecie do mnie dołączać i mnie kasować. A, ja już wiem, dlaczego mi się słabo strzela, zapomniałem wibracji włączyć. O, zobaczcie, tutaj kurwa gość w ogóle nie kontaktuje. No, typ tam kurwa kampił! Oj, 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 przepraszam, przepraszam bardzo. Szybciutko. Nie, kurwa, wiedziałem, że ktoś tu wybiegnie, no musiałem, ale widzicie, jaką długo tą słuchawkę kurwa podnosi. Gdzie ci go? Ja pierdolę, co? On się A, zrespił się! Dobra, zawracam. Oj, chuj, zawróciłem. No to dobrze, że gra mnie kurwa respi w miejscu, w którym jest napierdalany z moździerza. Nie wiem, co się dzieje ze mną. Nie wiem, co się kurwa dzieje, że ja mam 9-6 staty. Jechałem z nimi jak z gównem, teraz nie mogę się wkręcić w gierkę. O, zobacz, dobra. Nie, jeśli jesteście Amigos Gang, reprezent, nie grajcie tak jak ten typ, zobaczcie. Mina i head glitch, kurwa. Jest z siebie zadowolony, pierdolony. Druga mina! O, już, widzieliście? Już wchodził na head glitcha, nie? Brak mi słów na takie elementy. O, STG ma. Co to jest za STG? Ja pierdolę, nie. Typ ma pewnie szkła w okularach jak denka od diaboli, bo kurwa, żeby mieć lunetę razy 5 do STG.
Mêlée générale là.
Zamknij się, kurwa! Dobra, to jest ten Loki z tym swoim STG zjebanym.
Bon, je vais même pas faire un kill.
Moja STG. Zawsze kurwa, jak już mam ponad połowę do tego V2 Rocket, gdzieś nie wiem, 18, nawet 19 kills league, taka szmata największa mnie po prostu ukatrupi. Gość nie ma skilla, gość jest najgorszym zawodnikiem w lobby, no może nie najgorszym, no bo ma 7 killi. Przecież...
Merci.
Najgorszym jest player 131297. Dobra, PlayStation 4 i gry z serii Call of Duty i nie tylko, w sumie, to jest wylęgarnia Francuzów. Nie wiem, czy oni mają PlayStation za darmo, czy jak to tam u nich wygląda, ale naprawdę, grałem w masę gier. Nie było jednej gry, żebym nie miał jakiegoś Francuza, który mi pierdoli przez ten mikrofon, bo nie potrafi się zmutować. Ja nie wiem, z kim on gada. Czy on gada do siebie, kurwa, ten typ, czy może też nagrywa coś na YouTube'a.
Jak mnie player zabija, to już jest czas najwyższy, żeby wyjść. To, ale ty jesteś dobry, zobaczcie, zobaczcie Kodzaka. Zobaczcie, zobaczcie. Założę się, że typ jest Polakiem. Tarcza, LKM-ik, zimne czarne piwo, 8% i jedziemy w koda po robocie, czas na relaks. To jest co, dzień jak co dzień. Pojechałem z nimi jak z gównem. Sprawdzę, że ten Kodzak jest z Polski. Dobra, przegrałem zakład. Może ma polskie korzenie? No nie wiem w sumie. Może to Polak, który siedzi w Niemczech za granicą. Nieważne. No raz, słuchajcie, także to było na tyle. Dzięki wszystkim za oglądanie. Zapraszam do komentowania, oceniania i subskrybowania standardowo. Możecie mnie dodać na PlayStation, jak macie taką ochotę i potrzebę. Możecie złapać mnie w grze, możemy się postrzelać, może mnie wkurwicie swoim graniem z minami, no nie wiem. W każdym razie co? Dla tych, którzy dotrwali do końca, słuchajcie, YouTube kasuje komentarze, w których są jakieś wyzwiska. Ja generalnie nie mam żadnej cenzury włączonej na kanale, absolutnie, mam wszystko wyłączone, sprawdzałem z 10 razy, ale zauważyłem, że YouTube kasuje komentarze. Dostaję na telefonie powiadomienie, że jest komentarz, dosłownie 2 sekundy później go odpalam, nie ma komentarza. Że na początku myślałem, że napisał komentarz, może mu się pierdolnęło i usunął. Ale nie, bo to nie jedna, nie dwie, nie pięć osób, tylko nie wiem, z 10 czy 15 komentarzy pod ostatnimi dwoma filmami po prostu wyparowało. Także uważajcie, co piszecie, cenzurujcie jakieś mocniejsze wulgaryzmy, bo YouTube niestety, niestety kasuje komentarze. Co wam powiem, to jest słaba sytuacja, strasznie, ale niestety takie coś ma miejsce. Także to tyle, dzięki za oglądanie. Amigos Gang, dziwko, you know how we rocking, let's get it, broski. Na razie.
We got beans popping, gas copping. I can get your bitch stopping. Looking like a lick, I spend a crib, how my kicks jumping. I can get caught up, I with.